A my MatraX będziemy musieli ten...
Farma gdzie jest?
Na górze. Po twojej lewej. Znaczy prawej, tak jak patrzysz. No tam kliknij dziewiątkę. Masz?
No.
I widzisz te kropki na mapie? Takie kolorowe? To tam jedź.
Przy 24.
Tak. A my MatraX będziemy musieli wziąć traktory.
No.
I te pola dwa zaorać. 24, 29.
Też chcę orać.
Za chwilę.
A jak się podnosi tym?
Myszką. Myszką wszystko robisz.
Zorać pola, czyli chyba tym.
No. No ja wezmę pługi i też ci pomogę.
Kurwa, zamiast... Ja pierdolę.
Co jest?
No zgubiłem ładunek i pojechałem kompletnie nie w tę stronę.
Wywaliło cię MatraX?
Kurwa, nie wiem jak to zrobiłem, ale kurwa... Skrzynka, którą mi załadowałeś,
Mhm.
jest wbita w narożnik między szlabanem a płotem. Pod górkę.
Mhm.
I spadła mi.
Dobra. Weź wyjdź z wózka.
Już ją podnoszę. Ja dam radę.
<laughs> No dobra.
Chuj wie, jak to się trzyma, jakoś się trzyma, jedziemy.
MatraXa wywaliło?
No tak, mówiłem, multimedia się zesrała. I teraz Farming się nie chce uruchomić. Z powrotem.
Kurwa. Kto to wymyślił, kurwa, biegi spacją zmieniać? I co rżysz? Zajebać ci?
<laughs> Za co?
Za żywota.
Take a moment right here, feeling like it's out gear. Driving towards the sun with a rose and a gun. Feel the wind in my hair, going nowhere, I swear. Like an outlaw on the run, dangerous but it's so fun. Running, running, no. Hold on, don't let go. Running, running, no. Keep running.
Ty MatraX, czekaj, to 29.
Też będę mógł poorać pole?
Tak.
Dobra, dojechałem jakimś cudem. Gdzie ci mam to odstawić?
Koło siewnika.
A który to jest siewnik?
No, tutaj stoi. Ten pierwszy tutaj na końcu. No teraz resztę przywieź.
Ile tam tego było?
5.
Kurwa.
<laughs> Ten jak ty bydlakiem.
Czego rżysz?
Told my boss that I'm done. Had no luck with my mom. Say, what will you do with your life? You know it's hard to survive. A cigar in my mouth. Maybe guilty but proud. Now I'm an outlaw on the run. Dangerous, but it's so fun. Running, running, no. Hold on, don't let go. Running, running, no. Keep running.
Bo tylko ty, Jacob, możesz widlakiem jeździć spośród nas.
No, licencja jedyne.
Niby czemu?
No bo masz uprawnienie.
Co kurwa, dlaczego wy traktorami jeździcie w takim wypadku? Powinno wszystko...
Mamy prawo jazdy, mamy.
No.
Kurwa.
<laughs>
Spierdalać.
<laughs> Outstanding move.
Bo ci kurwa nie przywiozę tych ziaren zaraz.
Dawaj, dawaj. Tym widlakiem.
No zaraz sprzedamy ci tego widlaka, będzie z zębami przynosił te worki. Może muszę czekać. Ja chcę wyłączyć ten obrót kamery wewnętrzny, bo to wkurza, jak skręcam.
To w tych dodatkowych opcjach.
Wiem, no właśnie to już wcześniej sprawdzałem, nie? Bo chciałem zobaczyć, czy da się zrobić tak, żeby silnik się sam nie wyłączał. Tak jak to jest w ciężarówkach.
To Jacob musi zmienić chyba.
Więc Jacob dał łatwy poziom, tak?
Ja to nie wiem, kurwa, jaki poziom dawałem. Ale powiem wam jedno. Ten widlak jest szybszy od mojego w robocie. Mój jest maksymalnie na 7 kilometrów, a ten 25.
Running low, keep running. I'm running low, keep running like an outlaw on the run. Dangerous, but it's so fun, no. Running low, keep running. I'm running low, keep running like an outlaw on the run. Dangerous, but it's so fun, no. Run, run, run.
Te swoje skrzynki można piętrować, czy nie?
Tak.
No jakoś odstawiłem jedną na drugą, a i tak spadła.
Postawiłeś źle.
Kurwa.
<laughs> Jakub Pitlek. Jego to jest takie.
Czego rżysz?
Co, znów się walił?
<laughs> Jeszcze zapierdala.
<laughs> Zamiast kombajnem będzie tym jeździł.
Mhm.
Będzie orał pole widłami.
Dangerous, dangerous. Run, run, run. Dangerous, dangerous.
Znaczy powiem, że to inaczej wygląda niż to, co ty robisz, a co ja robię.
Ty kultywujesz, ja oram.
To nie pole będzie pół to, pół to.
No.
Brakuje tam mnie.
Ale mam teraz skoki.
Bo nie mamy jednego traktora. Ale mamy widlaka Jakoba. Ja pierdolę, jak on skręca.
Na to skręcanie to ja już wczoraj z Matraxem narzekaliśmy.
Ty narzekałeś. Ja się przyzwyczaiłem po chwili.
No!
<laughs> Się odbiłem od tego, od słupa.
Wjechał, kurwa, podnieś mnie teraz.
<laughs> I prosto w Jacoba
Sam możesz się podnieść.
Ale ładunek mi zrzucił.
trafiłem.
A to sam możesz się podnieść.
Co ty kurwa odpierdalasz tym traktorem? No kurwa!
<laughs> Nie wjeżdżaj. Wjeżdżaj po traktor.
No skończ mnie kurwa przepierdalać.
Serio, Jacob stawia tam, gdzie ja bym musiał zaparkować to? A tu zaraz
To tutaj może obok.
Kurwa, Maniek mi tak kazał.
Jacob będzie przestawiał zaraz paczki.
Maniek mi tak kazał.
Zaraz tych paczek nie będzie, czekaj.
Albo będzie ładowane do tego opryskiwacza?
Do siewnika też.
Nie, do siewnika tam obok.
Kurwa, spryskiwacza.
No tu jest spryskiwacz.
<laughs> Jaki to ma klakson?
Co, twój nie ma? Że... No co jest? No opuść najpierw?
Dawaj tego widlaka. <laughs> To jakiś.
Nie da się więcej. No jakie mam...
Dawaj ja co?
Jakie mam to gówno opuścić, jak się nie da?
Jedziemy na przełaj. <laughs> Nie pozwoliliście mi orać pola, to jadę sobie na przełaj.
Boże, drzewo.
Ominąłem je.
Kliknij home.
No. Co jest nie tak?
Czemu?
No. Jest ten głupi kultywator, wiesz, opuszczony, złożony, znaczy jest podniesiony, a odczepiam te kable i nie mogę go odczepiać, ciągle jest opuść agromasz.
Mhm.
BTC H50. Czy podłączyć z powrotem te kable, żeby zobaczył teraz dopiero widać się.
I nie mogę tego odłączyć.
Chyba że...
Co on robi?
<laughs> Wyszedłem z tego zwycięsko.
Nie. <laughs> Coś się podnieść nie możesz. Żuczku. Dobra, Mani, dawaj, wracamy.
Czekaj, muszę wyłączyć te powiadomienia.
Od sterowania.
Co?
Właśnie, to nie powinno być tak jak w 15, że na przykład powiadomienie możesz sobie normalnie włączyć, kiedy chcesz, taki przycisk.
A dlaczego?
No, jak masz te na przykład okno pomocy o sterowaniu, że się cały czas wyświetla.
To chyba pod F3. Pod F1.
No, pod 1. Bo ja miałem cały czas włączone, nie? Ale chodź. Idziemy gonić zbiega.
Zapierdziela.
Jasny chuj wam w dupę.
Ale masz wykrzywiony ten widelec. Nie w tę stronę.
Gdzie ci ten nawóz zostawiać?
Też koło siewnika. Jacob.
Co?
Weź czas, przyspiesz.
Jak niby?
Ósemką. Jeszcze raz. Jeszcze, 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 jeszcze.
Gdzie to widać, że się przyspiesza?
Pod zegarkiem.
Nawet Skybox się rusza szybciej.
O, możemy misję robić.
Kurwa.
Masz króliku?
No dawaj, co jest? Co on zrobił? Aha, i prosto w traktor wjechał.
Mamy misję.
Sam wpadł pod traktor.
MatraX jest misja.
No, bo to włącz.
Pole 30 buraki. Bierzemy?
No, dawaj. No dostajemy sprzęt, nie?
Tak, wypożyczyłem.
Ale tak.
Wtabuj się na sklep.
To nie jest ten traktor, którym ja jechałem na tym? 15? Farming?
Chyba... Nie, on dopiero od 17 chyba wszedł.
Ja miałem z modów.
Co to za zielone kółko na mapie mruga?
Ale
Misja.
to podłączasz chyba w tym, nie? Nie, to już jest podłączone. Czy nie?
Nie mogę podnieść.
Tego się chyba nie podnosi.
Podnosić. Czekaj, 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 czekaj.
Nic nie ma do tego. Myślę, że nic nie ma takiego. A, włączyć musiałeś.
A.
Musiałeś rozłożyć kombajn.
Mhm. Dobra, jedziemy.
Tędy też chyba dojedziemy.
No kurwa, nie zabieraj mnie na pole! Co ty masz kurwa za wielką machinę? Co do czego ona służy?
Do buraków.
Zbierania buraków.
Sadzenia czy zbierania?
Zbierania. Ale to nie na mapie nie zaznacza, gdzie jest ten pole, tylko gdzie jest, mamy to oddać.
No ale chodź, mamy pole 30, wiesz?
Wiem, jadę już tam.
Dobra, Jacob, zwolnij czas.
Jak się włącza światło?
F. Jeszcze Jacob.
Co?
Jeszcze. No tak.